Dynowska Wanda była córką adwokata Eustachego i Heleny z Sokołowskich. Dzieciństwo i lata młodzieńcze spędziła w rodowym majątku ziemskim Istalsno, koło miasteczka Lucyn na Łotwie. W Inflantach polskich otrzymała wszechstronne wykształcenie, opanowała biegle język francuski, język włoski, język hiszpański, język łotewski i język rosyjski. Studiowała romanistykę na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie oraz na Uniwersytecie w Lozannie. Interesowała się teozofią, co skierowało ją do zapoznania się z kulturą i religią Indii oraz kwestią reinkarnacji. W roku 1919 w Warszawie rozpoczęła starania o utworzenie Polskiego Towarzystwa Teozoficznego. W Paryżu poznała hinduskiego teologa Krishnamurtiego i pod jego wpływem pozostała do końca życia. Od 1921 roku była redaktorką Przeglądu Teozoficznego, potem Myśl Teozoficzna i Biuletyn Teozoficzny. Publikowała wiele własnych prac oraz tłumaczeń literatury anglojęzycznej. W 1923 roku została sekretarzem generalnym Polskiego Towarzystwa Teozoficznego. Wygłaszała odczyty w wielu miastach Polski, inicjowała powstanie spółdzielczego wydawnictwa Adiar, dokonała licznych przekładów zachodnioeuropejskiej literatury teozoficznej. Tak jak większość polskich teozofów, Dynowska popierała marszałka Piłsudskiego, założyła Organizację Służebników Polskich, działających na rzecz spraw kulturalnych i społecznych. W 1926 roku w czasie przewrotu majowego służebnicy należeli do najbardziej oddanych kurierów Piłsudskiego. Wanda Dynowska, urodzona w 1888 roku, była niezwykłą postacią, która poświęciła swoje życie zgłębianiu kultury indyjskiej i budowaniu mostu pomiędzy nią a kulturą polską. Jej życie było pełne pasji, podróży i nieustannej chęci poznawania. Młodość i pierwsze zainteresowania. Wanda Dynowska wykazała zainteresowanie kulturą wschodu już w młodości, była zafascynowana filozofią i religią, a szczególnie przyciągała ją tajemnicza i fascynująca kultura Indii. Jej pierwsze podróże do tego kraju miały miejsce w latach 20. XX wieku. Życie w Indiach i zgłębianie kultury w Indiach. Dynowska nie tylko podróżowała, ale także studiowała języki indyjskie, takie jak sanskryt, hindi, marathi i gujarati. Zgłębiała filozofię jogi, medytacji i różnych szkół buddyzmu. Stała się jedną z pierwszych Polek, które tak dogłębnie poznały kulturę i duchowość Indii. Powrót do Polski i działalność po powrotach do Polski. Dynowska dzieliła się swoją wiedzą i doświadczeniem, organizowała wykłady, prowadziła kursy języków indyjskich i filozofii wschodu. Była również autorką licznych artykułów i książek, w których popularyzowała wiedzę o Indiach. Dziedzictwo. Wanda Dynowska zmarła w 1971 roku, pozostawiając po sobie bogate dziedzictwo. Jej działalność przyczyniła się do popularyzacji kultury indyjskiej w Polsce i otworzyła wielu Polakom drzwi do fascynującego świata wschodu. Dlaczego warto poznać Wandę Dynowską pionierka? Była jedną z pierwszych Polek, które z takim zaangażowaniem zgłębiały kulturę indyjską. Most między kulturami, budując most pomiędzy kulturą polską i indyjską.
Przyczyniła się do wzajemnego zrozumienia i szacunku. Inspiracja, jej życie i działalność są inspiracją dla wszystkich, którzy pragną poszerzać swoje horyzonty i odkrywać nowe światy. Aktualność. Tematy poruszane przez Dynowską, takie jak reinkarnacja, karma czy filozofia jogi, są wciąż aktualne i interesują wiele osób. Najbardziej znane tytuły książek pani Wandy to Czy tylko raz żyjemy na ziemi oraz Jak kierować swoim przeznaczeniem, następnie buddyzm Mahajana, następnie pielgrzymka hinduska w głąb Himalajów, następnie nauki Sri Ramana Maharishi oraz Bhagavad Gita i podstawy hinduskiej kultury, a także o przyrodzie i sztuce. Dalsze tytuły to Dharmę przeznaczenia, dobro i zło, następnie antropologia indyjska i trzy drogowskazy, dalej prawo ofiara i nauka serca i buddyzm Mahajana, następnie prawo przyczyny i skutku oraz razem pod wiatr i prawo ofiary, następnie bogowie na wygnaniu i skąd pochodzi zło, dalej Marathi i Gujarati. Dlaczego warto poznać twórczość Wandy Dynowskiej? Połączenie wschodu i zachodu. Dynowska była jednym z pierwszych Polaków, którzy tak głęboko zgłębili filozofię i kulturę Indii. Jej książki są próbą połączenia tych dwóch światów. Perspektywa osobista. Autorka dzieli się swoimi doświadczeniami, co czyni jej pisarstwo bardziej intymnym i autentycznym. Tematyka uniwersalna. Kwestie poruszane przez Dynowską, takie jak reinkarnacja czy karma, są wciąż aktualne i interesują wiele osób.